Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Jarek i zapraszam Was na kolejny materiał. Dzisiaj na tapet bierzemy sobie pozycję Wyżej niż kondory. Jest to komiks na podstawie wspomnień Wiktora Ostrowskiego, natomiast za komiks odpowiada Anna Zalewska i jest to jej komiksowy debiut, który nam tutaj zafundowało wydawnictwo Kultura Gniewu. Pozycja w miękkiej oprawie ze skrzydełkami, troszeczkę większy format niż zeszytowy, przynajmniej tak mi się wydaje w tą stronę, no niekoniecznie jeśli chodzi o w pionie. Obrazek. Obrazek, który widzimy, od razu o tym wspomnę, przechodzi właśnie przez grzbiet i kończy się na tej stronie. To jest to, co ja zawsze powtarzam, że bardzo lubię i naprawdę wyszło to ciekawie. Rozkładając dalej, niestety już tego obrazka nie możemy kontynuować, ale za to mamy informację odnośnie naszej autorki, Ani Zalewskiej. Tutaj informacja dla Was. Sam komiks kosztuje cena okładkowa pięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt i krótki opis. Powiem szczerze, że nie byłem świadomy tej historii. Historia, która tak naprawdę dzieje się jeszcze przed drugą wojną światową. I to jest bardzo ciekawe. I tutaj właśnie Anna Zalewska, jednego z artystów, też na swój sposób artystów, tych, co tworzyli historię poprzez wspinanie się na górskie szczyty i dając nam coś, co później naprawdę pozostaje upamiętnione do końca życia, bo nie wiem, czy wiecie, ale jeden ze szczytów zdobyty w Argentynie nazywa się właśnie po przetłumaczeniu szczytem Polaków. Tak, no, mówiąc tak ogólnikowo. Ale tutaj to wszystko jest oczywiście napisane. Kondor w ogóle, ptak, który ma największą rozpiętość ramion, przekraczającą nawet trzy metry, tam trzy dwadzieścia jest chyba, aż musiałem sprawdzić, które żyją właśnie tylko na wschodniej części Ameryki Południowej, tam właśnie Chile, część Argentyny i to jest też bardzo ciekawe. Wiele takich rzeczy dowiedziałem się właśnie poprzez ten komiks i trochę przez moje ciekawstwo, które sprawiło, że musiałem zajrzeć do internetu. Otwierając Komiks mamy jeszcze tutaj taką właśnie adnotację, no i tutaj też właśnie kontynuację takich oto rysunków, kiedy otworzymy sobie z jednej i z drugiej strony, czyli właśnie sposób przygotowywania. Nie wiem, czy na przykład wiecie, ale też jeden z tych właśnie podróżników tych, z tej grupy sześciu mężczyzn, którzy się w tamtym czasie wspinali, wymyślił takie swoje na swój sposób buty do wchodzenia właśnie po lodzie. Nie zakładało się już tych mm, kolcy, tylko właśnie on gdzieś to wszystko tutaj wymyślił. I mamy przedstawione sylwetki tychże sześciu mężczyzn, którzy mieli okazję właśnie wspinać się w tamtym czasie. Także tutaj Wam pokażę. Niektórzy żyli troszeczkę krócej, inni zdecydowanie dłużej. Właśnie Wiktor Ostrowski jest tutaj osobą, która no, przeżyła całkiem sporo lat, powiedzmy, bo jako ostatni znacznie dłużej od pozostałych przeżył do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku. I to jest jedyna osoba, która mogę powiedzieć, że właśnie jeszcze była na świecie, kiedy ja przyszedłem i w ogóle to jest ten rok, kiedy zacząłem się już, tak już na maksa, jeżeli tak możemy powiedzieć, interesować komiksami. Oczywiście tu mamy ich dane takie najprostsze, a na końcu komiksu bardzo fajnie jest, że podane zostały właśnie informacje odnośnie ich dalszych losów po tych wyprawach, które tutaj możemy raz, że poznać, dwa, że przeżyć też na swój sposób, a później jeszcze kilka takich autentycznych zdjęć z tamtego okresu. Więc naprawdę jest to ciekawa historia. Ja zawsze mówię, że właśnie za takie rzeczy lubię komiksy, bo nie ukrywam, pewnie bym nie sięgnął, gdyby to właśnie nie forma komiksowa, po tą pozycję w formie książkowej i nie znał dalej, był nieświadomy tego, co się wydarzyło w tych latach trzydziestych minionego wieku, a naprawdę była ta całkiem niezła i ciekawa historia, którą właśnie tutaj otrzymaliśmy. Dostajemy wszelkie niezbędne informacje, aby przeżyć tą przygodę, poprzez czas do tego, jaki kiedy mieli na przygotowania, jeśli chodzi o ten wyjazd, po dalsze, że tak powiem, przygody, jakie tam przeżyli. Mierzyli się z naturą, mierzyli się czasami może z samymi, z samym sobą, ale powiem Wam, że naprawdę w fajny sposób zostało to wszystko odwzorowane i czytając, przyznam szczerze, nie nudziłem się jakoś, mimo że nie jest to mój docelowy target, jeżeli mówimy o historii. Naprawdę się nie nudziłem. I powtórzę raz jeszcze, lubię właśnie za to komiksy, że dzięki nim mogę poznawać, czytając w miarę możliwości to, co z tych istotniejszych wydawnictw na polskim rynku się pojawia, które stricte zajmują się przeważnie komiksami, poznawać ciekawe historie, takie właśnie jak ta.
Także Kulturze Gniewu dziękuję za to, że zdecydowali się wydać naszej polskiej artystki, polskiej autorki też tego komiksu na podstawie tych wspomnień najdłużej żyjącego z mężczyzn, którzy no, zrobili coś, czego mi się na pewno, bym powiedział, teraz nie uda. Coś, co sprawia, że możemy czuć się na swój sposób też i dumni jako Polacy. To pokazuje, że nasz naród pod tym względem naprawdę sprawdza się nieźle, a przygody, jakie tutaj przeżyli, naprawdę są ciekawe, niekiedy też i humorystyczne, jak choćby nawet ta, nie chcę wam zdradzać. No i jeszcze wiele więcej. Dodatkowo też warto wspomnieć o stylu artystycznym, który jest w porządku. Nie jest to może jakieś, przepraszam za to określenie, wybitna kreska, aczkolwiek jest ona poprawna i w sumie fajnie odwzorowywuje tamten czas, takie mam wrażenie, i tamten klimat, który wtedy miał miejsce, oraz samą kolorystykę. Nie jest ona przejaskrawiona, nie jest też ona zbyt zaponura, ale jednak utrzymuje ten taki klimat właśnie, który jak najbardziej uważam pasuje. Są ciekawe momenty tutaj, naprawdę ciekawe i prześmieszne niekiedy. Nie znajdziemy gorszych, które mogłyby w jakikolwiek sposób wpłynąć negatywnie na samą historię. Jeśli lubicie coś ciekawego, innego, w niedrogiej jednak cenie, gdzieś tam oczywiście przy ewentualnej jakiejś zniżce, myślę, że jak najbardziej tutaj znajdziecie coś dla siebie. No i tutaj właśnie te przykładowe z dwie, z raz i drugi raz przerzucę, żeby wam pokazać, ale nie wszystko. Autentyczne te zdjęcia są takim dodatkowym smaczkiem oraz opis odnośnie tych artystów, to co się później z nimi stało. Więc naprawdę ciekawie. Ciekawie po prostu i myślę, że warto spróbować. Sami ocenicie wtedy, czy to, co mówię, jest ok. Historia no, autentyczna, jakby nie patrzeć, więc tutaj do nich czasami podchodzi się zupełnie inaczej niż do tych zmyślonych. Więc gdybyście mieli ochotę, na dole w opisie gdzieś tutaj oczywiście znajdziecie link do sklepu, gdzie możecie sobie nabyć ten komiks. Zachęcam Was do tego. Tak samo jak abyście skomentowali. Jestem ciekaw Waszych opinii na ten temat oraz polubienie i udostępnienie, aby dotarł ten materiał do większej grupy osób i też poznali być może historię o podtytule Wyżej niż kondory. Dziękuję Wam bardzo za obejrzenie tego materiału. Oczywiście widzimy się w kolejnych. Trzymajcie się, do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć.